Tak jak robiły to od ponad pół wieku. A czym różni się trzydziestka i sześćdziesiątka? Na pierwszy rzut oka Ursus C trzysta trzydzieści i Ursus C trzysta sześćdziesiąt mają ze sobą wiele wspólnego. Oba są niezawodne. Idealnie sprawdzają się w małych gospodarstwach, a części zamienne do nich wciąż można bez problemu kupić. W porównaniu z nowoczesnymi ciągnikami to sprzęty tanie w utrzymaniu i naprawie, a jednak różnicę między nimi widać od razu. sześćdziesiątka już na pierwszy rzut oka sprawia wrażenie maszyny stworzonej do cięższej pracy. Największa zmiana kryje się pod maską. C trzysta sześćdziesiąt ma znacznie większą moc, pięćdziesiąt dwa konie mechaniczne, podczas gdy trzydziestka oferuje zaledwie trzydzieści koni mechanicznych. To spory skok, który przekłada się na wydajność w polu. Różnica dotyczy też silnika. Cztery cylindry zamiast dwóch oraz większa pojemność trzy przecinek dwanaście litra w C trzysta sześćdziesiąt wobec jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć litra w C trzysta trzydzieści. Na korzyść sześćdziesiątki przemawia również dwukrotnie większy zbiornik paliwa, dzięki czemu można pracować dłużej bez konieczności tankowania. W kwestiach przekładni C trzysta sześćdziesiąt oferuje aż dziesięć biegów do przodu, podczas gdy trzydziestka ma ich sześć. Oba ciągniki mają po dwa biegi wstecz.